Ocean to ogromny obszar słonej wody, która stanowi około 71% powierzchni naszej planety. Wyróżniamy pięć oceanów. Ocean Spokojny, nazywany także Pacyfikiem, Ocean Arktyczny, Atlantycki, Południowy i Indyjski, które razem tworzą Wszechocean. W jego skład wchodzą również morza, zatoki i cieśniny.
Oceany wytwarzają 50% dostępnego tlenu oraz regulują klimat. Są domem dla tysięcy różnych gatunków zwierząt morskich. Wywierają decydujący wpływ na naszą pogodę. Pozwalają na utrzymanie różnych gałęzi gospodarki i dostarczają nam pożywienie. Choć na co dzień nie obcujemy z morzami czy oceanami, mają one na nas odczuwalny wpływ. Woda to niewyczerpany magazyn ciepła. Pochłania i oddaje olbrzymie ilości energii słonecznej. Gdy cykl ten jest zakłócony, może dochodzić do rozmaitych anomalii pogodowych i klimatycznych.
Oceany są źródłem życia, które niestety niszczymy w zastraszającym tempie. Z powodu zanieczyszczeń, intensywnego ruchu morskiego, przyłowów, przełowienia, nasze morza i oceany wraz ze znajdującą się w nich fauną i florą są obecnie w olbrzymim niebezpieczeństwie. Zanieczyszczamy też morza plastikiem oraz związkami chemicznymi.
Problemy mórz i oceanów. Plastik. Każdej minuty do oceanów przedostaje się równowartość ciężarówki plastiku. Rozdrabnia się w środowisku morskim na coraz mniejsze elementy. Aż 700 gatunków morskich zwierząt pada ofiarą plastiku. Myląc go z pożywieniem, umierają z powodu zaburzeń trawienia lub w wyniku uduszenia. Niektóre kawałki trafiają na wybrzeża nawet z najbardziej odległych zakątków świata, gdzie mieszają się z piaskiem. Odpady wyrzucane do morza są problemem transgranicznym. Kiedy trafiają do wód oceanicznych, do nikogo już nie należą. Odpady trafiające do wody morskiej niekoniecznie pochodzą z działalności człowieka prowadzonej wzdłuż wybrzeży. Według niektórych szacunków około 80% zanieczyszczeń w środowisku morskim pochodzi ze źródeł lądowych. Inne zostają połknięte przez zwierzęta morskie i trafiają do łańcucha pokarmowego.
Wielorybnictwo. Komercyjne połowy stanowią ogromne zagrożenie dla największych ssaków świata – waleni. Zmiany klimatu, zanieczyszczenia wód, przełowienie, hałas spowodowany stosowaniem sonarów, katastrofy statków czy zanikanie powłoki ozonowej. To wszystko dodatkowe czynniki zagrażające życiu tych morskich olbrzymów.
Przyłów. Bardzo często w sieci łapane są gatunki inne niż te, które zamierzano złowić, czyli tak zwany przyłów. Takie niechciane i niepotrzebne gatunki wyrzucane są po prostu za burtę. Ofiarą przyłowu często są też ssaki i gady morskie, np. delfiny i żółwie, ptaki oraz wiele innych gatunków. W niektórych akwenach morskich przyłów może stanowić nawet 80% połowu. Odbudowa stad ryb wymaga prowadzenia odpowiedzialnej polityki rybackiej w oparciu o doradztwo naukowe oraz skuteczną ochronę siedlisk.
Trałowanie denne. Techniką często stosowaną do łowienia ryb jest tak zwane trałowanie denne. Jest to jedna z najbardziej destrukcyjnych metod połowowych. Statki rybackie ciągną za sobą po dnie morskim obciążone sieci trałowe, które zagarniają i niszczą wszystko, co znajdzie się na ich drodze. Jeśli proceder trałowania dennego nadal będzie kontynuowany, tętniące życiem morskie głębiny mogą zamienić się w jałową pustynię. Badacze apelują o regulację przemysłu rybołówczego, w tym zakazanie szczególnie destruktywnego trałowania dennego.
Wiele czynników ma wpływ na stany oceanów. Ocieplanie się oceanów związane jest z emisją gazów cieplarnianych do atmosfery. Temperatura oceanów wzrosła ponad dwukrotnie od końca XX wieku. Efektem globalnego ocieplenia jest również postępująca degradacja ekosystemów morskich, ograniczone dostarczanie tlenu i substancji odżywczych dla organizmów. To jeszcze nie wszystko. Szczególnie zagrożone są rafy koralowe. Morskie fale gorąca już teraz powodują bielenie koralowców na wielką skalę. Jeśli nie ograniczymy czym prędzej naszych emisji gazów cieplarnianych, to ludzkość będzie musiała zmierzyć się z nowymi ekstremalnymi zjawiskami klimatycznymi już w XXI wieku.
Należy natychmiast podjąć działania wobec narastających zagrożeń dla naszych mórz, oceanów i obszarów przybrzeżnych. Należy w sposób zrównoważony korzystać z zasobów morskich, a także prowadzić zrównoważoną niebieską gospodarkę oraz docenić rolę sektorów gospodarczych powiązanych z oceanami, morzami i wybrzeżami, takich jak rybołówstwo, transport morski czy pozyskiwanie na morzu energii odnawialnej. Zwiększyć koordynację w zakresie bezpieczeństwa morskiego. Chronić Arktykę, regiony oddalone, kraje i terytoria zamorskie z uwagi na ich szczególną podatność na zmiany klimatu. Redukować ilości odpadów morskich, w tym plastiku i mikroplastiku. Chronić bioróżnorodność wrażliwych ekosystemów morskich i przybrzeżnych, a także wzmocnić badania nad oceanami.
Ekosystemy morskie są zagrożone, dlatego trzeba podjąć natychmiastowe działania. Chociaż odpady w środowisku morskim to tylko jeden z aspektów związanych z jego stanem, stanowią one szybko narastający problem. Oprócz rozsądnej gospodarki odpadami, punktem wyjścia dla rozwiązania tego problemu jest minimalizacja produkcji odpadów oraz ich ponowne maksymalne wykorzystanie. Można spojrzeć bowiem na śmieci jak na surowiec.
Jak możemy zapobiec powstawaniu odpadów?
Czy potrzebujemy torby plastikowej za każdym razem, kiedy idziemy na zakupy? Czy niektóre z naszych produktów i procesów produkcyjnych można zaprojektować tak, by nie zawierały ani prowadziły do powstawania mikrodrobin plastiku? Okazuje się, że jest to możliwe. Kilka prostych sposobów na ograniczenie ilości odpadów, które trafiają do oceanów, możemy zastosować w codziennym życiu. Warto korzystać z wielorazowych butelek, w miarę możliwości pić wodę z kranu, nie korzystać z plastikowych słomek i jednorazowych woreczków. Ważne jest także wybieranie produktów rybnych oznaczonych certyfikatem zrównoważonego rybołówstwa. Oznacza ono, że ryby pochodzą ze stabilnych, dobrze zarządzanych łowisk. Gwarantuje też, że pochodzą tylko z legalnych i pewnych źródeł oraz są prawidłowo oznakowane. Pamiętaj, że Twoje codzienne wybory mają wpływ na środowisko.
Ponadto trzeba natychmiast podjąć działania wobec narastających zagrożeń dla naszych mórz, oceanów i obszarów przybrzeżnych. Musimy wywierać presję na rządzących, by zaproponowali warianty polityki na miarę alarmujących ustaleń i zatrważających statystyk. Nie możemy już dłużej czekać. Oceany znajdują się w krytycznej sytuacji i tylko my możemy je uratować. Ocalmy fale.
Ocalmy fale.
Ratujmy fale.
Ocalmy fale.
Ocalmy.
Teraz!